Witam Was, Państwa, bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku z teleturnieju jeden z dziesięciu. Pierwsze pytanie do pana z numerem dwa. Kto był pierwszym prezydentem Stanów Zjednoczonych?
Jerzy Waszyngton.
Dobrze, poprawna odpowiedź. Drugie pytanie numeru jeden. W którym roku był hołd pruski? Koniec czasu, niestety. Trzecie, trzecie pytanie skierowane do numeru dwa. Kto był władcą Egiptu podczas budowy wielkich piramid w Gizie?
Piramidy w Gizie były budowane za czasów czwartej dynastii za panowania faraona Cheopsa.
Dobrze. Następne pytanie. Skierowane do numeru jeden. W którym roku nastąpił atak na Pearl Harbor, który doprowadził do amerykańskiego udziału w drugiej wojnie światowej? Minął czas. Teraz pytanie skierowane <laughs> do numeru pier- pierwszego. Kto był pierwszym człowiekiem, który opłynął świat?
Koniec czasu. Teraz proszę o zgłoszenie e, w, e, w tych, co macie tam przyciski. Następne.
Rozumiem.
Geografia. Który kontynent jest najmniejszym pod względem powierzchni? Proszę.
Najmniejszym kontynentem pod względem powierzchni jest Australia i Oceania.
Bardzo dobrze. Następne pytanie. Jak nazywa się i gdzie się znajduje najgłębsze jezioro na świecie? Proszę, prosimy bardzo.
Najgłębsze jezioro na świecie znajduje się w Rosji, na, a się nazywa e, Bakał. Nie, Bajkał, Bajkał. Bajkał w Rosji.
Dob- dobra odpowiedź. Następne pytanie. Jak nazywa się przemieszczanie ludności w celu zmiany miejsca zamieszkania? Prosimy bardzo.
Imigracja.
Bardzo dobrze. Następne pytanie. Jak nazywa się największa pustynia na Ziemi? Numer dwa się zgłasza. Prosimy o odpowiedź.
Największa pustynia na, na świecie, na Ziemi to Sahara. E, I wliczamy w to, jeśli wliczamy w to pustynie lodowe, to jest to Antarktyda.
Następne pytanie. Który kraj posiada najwięcej wysp na świecie? Zgłasza się. Prosimy o odpowiedź.
Tym krajem jest Szwecja.
Bardzo dobrze. Następne teraz biologia. Jak nazywa się proces, w którym organizmy wytwarzają własne pokarmy za pomocą światła słonecznego?
Prosimy o odpowiedź.
Stosunkowo łatwe pytanie, fotosynteza.
Bardzo dobrze. Następne pytanie. Który narząd człowieka odpowiedzialny jest za pompowanie krwi? Prosimy bardzo.
Aorta, serce.
Bardzo dobrze. Następne pytanie. Jak nazywają się komórki odpowiedzialne za produkcję przeciwciał w organizmie? No to prosimy bardzo.
Nie jestem pewny, ale wydaje się, że to jest Antygon?
Niestety. To jest limfocyty B. Dobra, następne pytanie. Który pierwiastek jest głównym składnikiem kości? Zgłasza się odpowiedź numer dwa. Prosimy bardzo.
Wapń.
Bardzo dobrze. Jak nazywa się największy ludzki organ? Numer dwa zgłasza się do odpowiedzi. Prosimy bardzo.
Skóra.
Bardzo dobrze. Matematyka. Jaki jest pierwiastek kwadratowy z liczby sto czterdzieści cztery? Eee, numer dwa.
dwanaście.
Bardzo dobrze.
dwanaście.
Tak. Kolejne pytanie. Jak, jaka jest najmniejsza liczba doskonała? Tak, minął czas. Niestety odpowiedź to sześć. Następne pytanie. Jaka jest najmniejsza wspólna wielokrotność liczby trzy i pięć?
Zgłoszę się od e, numer dwa. Prosimy bardzo.
piętnaście.
Bardzo dobrze. Następne pytanie. Jaki jest wynik działania jeden plus jedenaście razy dziewięć? Zgłoszę się numer dwa. Prosimy bardzo.
dziewięćdziesiąt osiem.
Błąd. sto. Dalej. Jak na, nazywa się najmniejsza liczba pierwsza większa od stu? Zgłasza się numer dwa. Prosimy o odpowiedź.
Dwa.
O, większa od stu to odpowiedź sto jeden. Dalej, język polski. Kto jest autorem dramatu Dziady?
Dramat Dziady napisał e, Adam Mickiewicz.
Bardzo dobrze. Dalej, następne pytanie. Jak nazywa się gatunek literacki, który opisuje przygody fantastyczne i nad i nadnaturalne? Zgłasza się odpowiedź dwa.
Fantasy? Science fiction?
Tak, fantasy, science fiction. Bardzo dobrze. Następne pytanie. Kto jest autorem powieści Quo Vadis? Zgłasza się numer dwa.
Henryk Sienkiewicz.
E, następne pytanie. Jak nazywa się środek stylistyczny określający rzeczownik? Zgłasza się odpowiedź dwa.
To epitet.
Bardzo dobrze. Następne pytanie. Okre- określ przydawkę w zdaniu. Uczestniczę w znanym teleturnieju. Hmm? Zgłasza się odpowiedź numer dwa. Prosimy.
Znanym?
Tak, znanym. Znanym. Następne. Elektronika. Jak nazywa się po podstawowa jednostka pamięci w komputerach? Zgłasza się odpowiedź numer dwa. Prosimy bardzo.
RAM.
Niestety nie. Bit. Następne pytanie. Która część komputera jest odpowiedzialna za przechowywanie krótkotrwałych danych, które komputer wymaga do prawidłowego działania? Koniec czasu. Pamięć RAM, pamięć operacyjna i pamięć tymczasowa. Dobra. To się skończył. Teraz następne pytanie. Jak nazywa się element elektroniczny, który ogranicza przepływ prądu w obwodzie?
Odpowiedź to rezystor.
Rezystor. Bardzo dobrze. Następne pytanie. Co oznacza skrót L E D w kontekście elektroniki? Czas się skończył. Następne pytanie. Jak nazywa się skrót używany do określenia jednostki częstotliwości? Zgłasza się odpowiedź numer dwa. Prosimy bardzo.
Odpowiedź to herc.
Tak, to jest herc. Bardzo dobrze. Następne. Muzyka. Kto skomponował cztery pory roku? Zgłasza się odpowiedź numer dwa.
Vivaldi. Antonio Vivaldi.
Tak. Bardzo dobrze. Następne pytanie. Jak nazywa się grupa instrumentów, w których źródłem dźwięku są napięte, drgające struny? Prosimy bardzo.
Instrumenty strunowe.
Nazywane też chordofony. Bardzo dobrze. Który z zespołów był znany jako The Fab Four?
Czas się skończył. The Beatles. Następne pytanie. Kto był wokalistą legendarnego zespołu Queen? Prosimy o odpowiedź.
Ken Kitamura.
Niestety nie. Freddie Mercury. Następne pytanie. Jak nazywa się forma muzyczna, w której temat muzyczny jest powtarzany za każdym razem w odmienny sposób? Prosimy o odpowiedź. Niestety czas minął. Wariacje. Technika. Jak nazywa się urządzenie, które przetwarza energię mechaniczną na energię elektryczną? Proszę, proszę bardzo.
Są to mm, prądnice.
Bardzo dobrze. Następne pytanie. Kto jest uznawany za wynalazcę żarówki? Zgłasza się numer dwa. Prosimy bardzo.
Nikoli Tesli.
Zła odpowiedź. To jest Thomas Edison. Następne pytanie. Jak nazywa się narzędzie służące do mierzenia temperatury ciała? Zgłasza się numer jeden.
Termometr.
Bardzo dobrze. Następne pytanie. Który metal jest najczęściej używany w produkcji przewodników elektrycznych? Zgłasza się e, numer dwa.
Odpowiedź to miedź.
Bardzo dobrze. Następne pytanie. Jak nazywa się skrót oznaczający urządzenie służące do przekazywania danych w bezprzewodowej komunikacji? Numer dwa się zgłasza, prosimy bardzo.
U S B.
Niestety, zła odpowiedź. Wi-Fi.